Moja mama próbowała sprzedać mój spadek za moimi plecami, więc kupiłam dom i wyrzuciłam ja z niego. Mój tata zmarł, gdy miałam 16 lat. Nagły zawał. W testamencie zapisał dom mnie. Nie mamie, tylko mnie. Powiedział wprost. To na przyszłość naszej córki. Mamie się to nigdy nie podobało. Czuła się oszukana. Chociaż w testamencie dostała wszystko inne. Samochód, oszczędności, ubezpieczenie na życie. Ten dom jednak ją gryzł. Po pogrzebie mieszkała w nim, jakby nic się nie zmieniło. Nie wtrącałam się. Byłam niepełnoletnia, ale widziałam, że przestała o niego dbać. Dach przeciekał, ogród usychał, a ona wynajmowała pokoje obcym ludziom z internetu. Kiedy skończyłam 18 lat, spytałam ją o dom. Machnęła ręką. Powiedziała, że za wcześnie, żeby o tym myśleć. Szłam wtedy na studia, ale nigdy nie zapomniałam, co chciał tata. W wieku 24 lat miałam dyplom pracy i byłam gotowa wrócić po swoje. Podeszłam do niej spokojnie. Chciałabym się wprowadzić i zacząć remont. To w końcu prawnie moje. Ona roześmiała mi się w twarz. Co ty wiesz o nieruchomościach? Ten dom jest mój. Masz całe życie przed sobą. Przypomniałam jej o testamencie. Zamilkła, a potem wybuchła. To był błąd twojego ojca. Nie wiedział, co robi. Poszłam do prawnika. Testament. Wciąż ważny. W papierach. To ja byłam właścicielką. I wtedy dowiedziałam się czegoś szokującego. Podczas gdy ja układałam sobie życie, ona próbowała dom sprzedać. Podrobiła mój podpis w dokumentach wstępnych. Na szczęście sprzedaż nie doszła do skutku. Kupujący chciał potwierdzenia, a że nie mógł się ze mną skontaktować, wszystko stanęło. Mój prawnik wysłał natychmiast wezwanie do zaprzestania działań. Mama wpadła w furię. Wparowała do mojej pracy, krzycząc, że jestem niewdzięczna, że niszczę jej życie. Zachowałam spokój. Dałam jej 2 miesiące na wyprowadzkę. Odmówiła. Twierdziła, że będzie walczyć w sądzie, ale dokumenty były jasne. Dom nie był jej. Zaproponowałam pomoc w przeprowadzce i opłaceniu czynszu gdzie indziej. Wypluła mi w twarz i trzasnęła drzwiami. Wtedy złożyłam pozew o eksmisję. Trwało to 6 tygodni. W sądzie płakała, że ją porzucam, ale sędzia widział testament, akt własności i podrobione podpisy. Przegrała. W dniu, gdy pojawił się komornik, udawała, że to ja ją zdradziłam. Pakowała się w ciszy. Stałam na ganku tam, gdzie kiedyś siadał tata. Kiedy odjechała, weszłam do środka i się rozkleiłam. Nie z poczucia winy, z żalu. Za mamą, którą kiedyś miałam. Tą, która czytała mi bajki na dobranoc i zaplatała warkocze przed szkołą. Jej już dawno nie było. Została kobieta, która widziała we mnie rywalkę. Wyremontowałam dom, pomalowałam ściany, odnowiłam ogród, naprawiłam dach. Teraz, kiedy wchodzę, czuję, że spełniam wolę taty. Ten dom jest mój. Nie dlatego, że o niego walczyłam, ale dlatego, że go obroniłam.